Zabawa w ciuciu babkę.
Był piękny słoneczny dzień. Świnka Peppa i jej brat George byli bardzo podekscytowani, ponieważ tego dnia wybierali się do koleżanki Suzy na jej urodziny.
Mamusiu, proszę, jedźmy już. Nie mogę się doczekać imprezy urodzinowej Suzy.
No dobrze, chodźmy już, tylko nie zapomnijcie o prezencie.
No coś ty, nie poszłabym bez prezentu na urodziny.
Dzieci były bardzo przejęte, więc szybko wsiadły do samochodu i pojechały do domu Suzy.
Jesteśmy na miejscu, wysiadajcie.
Przyjęcie w ogrodzie, na placu zabaw, ale super!
Widzę, że zanosi się na kapitalną zabawę. Bawcie się dobrze i bądźcie grzeczni. Przyjdę po was po dziewiętnastej.
Dobrze, mamusiu, na pewno będziemy grzeczni. Pa!
Dzieci szybko podbiegły do solenizantki.
Cześć wszystkim! Cześć, Peppo!
Cześć, Peppo!
Wszystkiego najlepszego, Suzy. Życzę ci dużo zdrówka, radości i spełnienia wszystkich marzeń. Wow, ale masz śliczną koronę na głowie. Dziękuję, Peppo.
Ja też ci życzę. Życzę ci y, wszystkiego tego, co Peppa ci życzyła.
Nie denerwuj się tak, George.
A i tego, żebyś była zadowolona z prezentów.
Dziękuję wam za życzenia, a teraz zapraszam was do zabawy.
Peppa z George'em dołączają do pozostałych dzieci.
Tak się cieszę, że przyszliście na moje urodziny. Chodźmy teraz na tort. Ale pięknie wygląda. A jeszcze lepiej smakuje. Moja mama piecze najlepsze torty na świecie. Zaraz się przekonacie.
Wszystkim dzieciom na widok tak pysznego ciasta oczka się roześmiały. I po chwili po torcie nie było ani śladu, więc zaraz zaczęły się zastanawiać, w co będą się bawić.
Chodźmy się teraz pobawić. A w co się pobawimy? Zna ktoś jakieś ciekawe zabawy? Może pobawimy się w ciuciu babkę?
Ciuciu babkę? A co to jest?
Już wam mówię. Dziecko, które jest ciuciu babką, stoi w środku koła z zawiązanymi oczami. Jedna osoba okręca je dookoła i pyta: Ciuciu babko, na czym stoisz? A ona odpowiada: na beczce. A co w tej beczce jest? Ona odpowiada: kapusta i kwas. I wszyscy mówią: no to ciuciu babko, złap nas. O, fajna zabawa, tylko potrzebujemy szalik na oczy. Czekajcie, zaraz wracam.
Suzy pobiegła po chustę, a dzieci złapały się za ręce w kółku.
No dobrze, a kto będzie ciuciu babką? Mogę ja nią być jako pierwsza.
Już jestem. Suzy, zawiąż mi oczy, będę ciuciu babką. Dobrze, Pepo.
Dzieci rozpoczęły zabawę w ciuciubabkę. Zaczęły kręcić Pepę.
Ciuciu babko, na czym stoisz? Na beczce. A co w tej beczce jest? Kapusta i kwas. No to ciuciu babko, łap nas.
No to ciuciu babko, łap nas.
Świnka Pepa z zamkniętymi oczami próbuje złapać swoich przyjaciół, którzy w tym czasie próbują ją zaczepiać. Dość szybko udaje jej się złapać i rozpoznać George'a.
Ha, mam cię, George. Ale mi szybko poszło. Teraz ty będziesz ciuciu babką.
I już po chwili George stał z zawiązanymi oczami.
Ciuciu babko, na czym stoisz?
Na beczce.
A co w tej beczce?
Kapusta i kwas.
No to ciuciu babko, łap nas!
Zaraz was złapię.
Nie myśl sobie, że to będzie takie proste. George, poddajesz się?
Nie ma mowy, zaraz kogoś złapię.
Chciałbyś, ha, ha, ha. Tutaj jestem, tutaj. Złap mnie, słyszysz mnie? Tutaj jestem, tutaj.
A może pogramy teraz w piłkę? Haha, mam, mam, złapałem. Hm, to jest... Hm, to jest chyba Bing, tylko Bing jest taki duży. Tak, to na pewno Bing. Udało ci się, dawaj ten szal.
To łapiemy się teraz za ręce i mówimy. Ciuciu babko, na czym stoisz?
Na beczce.
A co w tej beczce?
Kapusta i kwas.
No to łap nas! Nie podglądaj, Bing.
Nie podglądam, nie podglądam.
A właśnie, że tak. Złap nas bez podglądania. Bing, nie podglądaj. Łamiesz zasady gry. Rebeka ma rację. Nie wolno podglądać, to jest oszukiwanie.
Przepraszam, ale jest mi smutno, bo nie mogę was złapać. No nie, gdzie uciekacie? Ja was nigdy nie złapię. Chcesz się poddać? Bing, tutaj jestem, haha. Pokaż, na co cię stać. Haha, mam cię, George.
Widzisz, udało ci się bez podglądania. Pamiętaj, że trzeba być zawsze uczciwym wobec innych, również podczas zabawy.
Macie rację, przepraszam. Obiecuję, że już nigdy tak nie zrobię. Bawimy się dalej? Nawet mi się spodobała zabawa w ciuciu babkę.
Tak, George, zakładaj szalik na oczy.
Dzieci wróciły do wspólnej zabawy. Zabawa w ciuciubabkę bardzo im się spodobała, a Bing przekonał się, że uczciwa zabawa daje więcej przyjemności niż oszukiwanie.